Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z serii Zostaję w domu. Na początku, jeżeli widzicie jakieś zmiany w moim wyglądzie, to dobrze widzicie, bo wczoraj w nocy postanowiłem, nie wiedzieć czemu, samodzielnie mm, podgolić sobie boki i do wszystkich osób, które myślą o tym samym podczas tej kwarantanny, mam jedną wiadomość.
Nie róbcie tego.
Po prostu, jakby mój przykład myślę, że jest wystarczający. A dzisiaj mam takie dość sportowe odzienie, powiedzmy jak na swoje możliwości, ponieważ przeprowadzę wywiad, do którego jestem najmniej kompetentną osobą żyjącą na tej ziemi. Ponieważ moim rozmówcą będzie dzisiaj Tadeusz Gauer, trener personalny, osoba wysportowana, mój kolega, trener gwiazd. Jeżeli widzicie piękne ciała w showbiznesie, jest bardzo duża szansa granicząca wręcz ze stuprocentową pewnością, że za te właśnie mięśnie zarysowane, fit formę odpowiada Tadeusz. No i sobie dzisiaj z nim porozmawiamy. Kto wie, słuchajcie, być może nawet się okaże, że zacznę jakieś tutaj domowe ćwiczenia dzięki Tadziowi, bo on stara się mnie zmotywować już od dłuższego czasu, więc zobaczymy, a Was zapraszam do tej rozmowy. Uznałem, że skoro moimi gośćmi są osoby z show biznesu, no to warto też na ten showbiznes spojrzeć z trochę innej strony. Zatem miłego oglądania. Dobra, to dzwonimy do Tadzika. On pewnie już po porannym treningu. Te włosy. No to dzień dobry, Tadeusz, dobrze Cię widzieć.
Dzień dobry, ciebie również. <laughs>
<laughs> Nie na sali treningowej, ale tam i tak rzadko akurat my się widujemy.
To, to prawda, za rzadko.
<laughs> Ale powiedz mi, czy Ty trening już dzisiaj w domowych pieleszach wykonałeś?
Tak, każdy dzień staram się zacząć nawet od takiego pięciominutowego treningu, bo to poprawia mój nastrój w obecnej sytuacji, który, która no, nie jest najłatwiejsza dla nas wszystkich.
No właśnie, nie jest najłatwiejsza, myślę, że szczególnie dla ludzi, którzy no, ruszają się więcej niż inni i tacy uziemieni w domu muszą sobie szukać y, alternatyw, więc to rozumiem, że jakoś tam sobie dostosowałeś swoje tutaj treningowe rzeczy do warunków domowych, gdzieś tam na kanapie, wiesz, brzuszki, te sprawy.
Tak, absolutnie. Wiesz co, tak zupełnie szczerze, jak, jak y, zaczęła się ta cała kwarantanna, to miałem takiego doła, że przez pierwsze kilka dni nic mi się nie chciało robić. Miałem taką apatię po prostu, że jakby wszystko straciło sens przez chwilę, wiesz, nie? I, i po tych, myślę, czterech, pięciu dniach się tak otrząsnąłem, zacząłem sam sobie ćwiczyć, sam sobie robić treningi takie domowe. Zauważyłem, że się czuję znacznie lepiej też psychicznie i fizycznie. I tak naprawdę od niedawna zaczynam trenować online z moimi z podopiecznymi i też wpadłem na taki pomysł, że odpalę wcześniej kanał na YouTubie. No może nie będzie to taka oficjalna premiera, która miała nastąpić, bo już pracujemy nad tym kanałem kilka miesięcy z ekipą filmową naszą i to jest tak, jakby taka bardziej profesjonalna produkcja niż nagrywane telefonem w domu, wiadomo. Ale musieliśmy się wstrzymać, dlatego że do tej ekipy całej nie mamy teraz dostępu ani do siłowni, ani do niczego tak naprawdę w tym momencie. Ale stwierdziłem, że odpalę kanał na YouTubie wcześniej, żeby dać coś ludziom, coś, co dałem sobie tak naprawdę, czyli taki trening domowy dla mnie, czyli dać coś ludziom, co dałem sobie, co mi też bardzo pomogło psychicznie przetrwać tą kwarantannę. No i próbujemy. I tak co tydzień będę wrzucał jakieś takie odcinki z treningu domowego, żeby zarażać pozytywną energią.
No słuchaj, ja y, widziałem już ten filmik, jeszcze z nim nie ćwiczyłem, ale jakby są takie plany na weekend. <laughs>
W niedzielę wjedzie drugi, to sobie zobaczysz, będzie fajniejszy. <laughs>
No właśnie, bo z każdym z gości, z którym rozmawiam, no to zadaję im to pytanie, które nasuwa się samo i jest bardzo oczywiste. Jak teraz właśnie wygląda twoja praca? Bo mówisz, że zacząłeś takie treningi online ze swoimi podopiecznymi, no masz wśród nich bardzo dużo osób publicznych, no i one, jak mniemam, bardziej może nawet niż takie mm, przeciętne, zwykłe osoby, no jednak wiesz, pilnują tego ciała, no i chcą być po tej kwarantannie też dalej w formie.
Tak.
To też ćwiczycie sobie tak, jak my teraz gadamy przez FaceTime'a, Skype'a, czy jak to wygląda?
Tak, przez, przez FaceTime'a właśnie yy, i teraz mamy też kilka fajnych projektów, które będą angażować też aktywność fizyczną tych osób jakby tak online, ale żeby też zrobić coś z pracą jednocześnie, czyli mam taki pomysł też z moimi podopiecznymi, to taki fajny projekt, który jeszcze cii, tajemnica, ale będzie to coś fajnego, tak, będzie to coś fajnego, że będziemy mogli razem sobie trenować i jednocześnie też to pokazywać online, więc, więc no zobaczymy, jak to wszystko się potoczy, ale tak, cały czas regularnie trenujemy.
Secret Project.
Może jeszcze nie wszyscy się obudzili z tego takiego z te, depresyjnego letargu, wiesz, nie? Ale powoli wszyscy się już odzywają, zaczynają ruszać. Mogę szczerze stwierdzić, że w tej chwili tak naprawdę po tym czasie wszyscy po tym miesiącu powiedzmy, tak, zaczęli się znowu ruszać i, i znowu wracać do takich rutyn swoich.
No dobrze, bo nie ukrywam, że wiesz, mój cykl traktuje trochę o showbiznesie i tak jak już tu mówiłem we wstępie, no Tadeusz, ty masz bardzo dużo wspólnego z showbiznesem, wbrew pozorom, no bo tak jak tam właśnie wspominałem, dzięki tobie dużo tych po prostu fantastycznie, wiesz, wyrzeźbionych, wysportowanych ciał widzowie, internauci mogą oglądać. I jak to się w ogóle zaczęło? Bo ja pamiętam, jak my się poznaliśmy, to było Nawet nie, nie jestem w stanie przypomnieć sobie, ale bardzo dawno, z cztery albo pięć lat temu, no to tam, wiesz, były takie pojedyncze osoby sławne, tak to nazwijmy, które z tobą ćwiczyły, no a potem się okazało, że jakby ta stajnia Gauera, no to jest, wiesz, All Stars polskie.
Bardzo dawno. Mhm. <laughs> Wiesz co, zaczęło się tak po prostu drogą pantoflową i tyle. Wiesz, szczerze, jak przyszły do mnie pierwsze takie trzy cztery znane osoby, to tak naprawdę one mnie namówiły, żebym Instagram założył. Nawet, znaczy miałem ten Instagram założony, żeby podglądać innych. Byłem takim podglądaczem niż, wiesz, tą osobą, która raczej ogląda, a nie, a, a nie wrzuca. Takim szarym kątem byłem, wiesz, nie? Na początku. Zna- <laughs> Wiadomo, o co chodzi. I, i te osoby tak naprawdę namówiły mnie, żebym tego Instagrama założył i też, i też tą moją pracę pokazywał. I to wszystko się rozeszło pocztą pantoflową. Starałem się wykonywać, starałem się wykonywać moją pracę jak najlepiej i tak to jakoś wyszło, powiem szczerze. Ciężko to powiedzieć, jak to się stało.
Mhm.
Po prostu pocztą pantoflową, tak to mogę nazwać.
No tak, to jest tak naprawdę najlepsza rekomendacja, wiesz, od jednej osoby dla drugiej to naj-, najlepiej działa.
Tak, tak.
Wiem, że to nie powinienem zadawać tego pytania, ale myślę, że na pe-, na pewno nikt się nie obrazi, ale z której metamorfozy swojego podopiecznego albo podopiecznej jesteś najbardziej dumny, zadowolony, taka, która dla takich przeciętnych osób oglądających może nie rokowała dobrze na początku, a ty jednak, wiesz, dojechałeś temat.
Okej.
Ja mam swój typ jeden, więc jestem ciekawy, czy się pokryją. <laughs>
Oj, będę musiał długo pomyśleć. Na pewno jest kilka takich metamorfoz, z których jestem najbardziej dumny, ale też nawet nie pod kątem tego, czy są efektywne, czy nie, czy to jest jakby taka duża zmiana, nie? Tylko bardziej pod kątem tego, że wiem, ile ta osoba musiała pracy włożyć, bo jaki miała typ sylwetki, za-, załóżmy, yy, trudny do zmiany, a jednak zrobiła to, nie? Więc jakby ja patrzę pod kątem ilości pracy włożonej yy, w przemianę tej osoby, yy, więc mam olbrzymi podziw i szacunek do zmiany na pewno Michała Szpaka, to jest numer jeden, na pewno, bo, bo tak?
To był mój typ.
O właśnie, bo to była naprawdę długa, ciężka praca yy, i olbrzymia wytrwałość tego chłopaka w dążeniu do tego celu. Yy, poświęcił naprawdę taki dobry, dobry rok, mogę stwierdzić, taki po prostu perfekcyjny pod kątem diety, ilości treningów i, i, i tak dalej. Na pewno jest to Dawid Kwiatkowski, który też przemienił totalnie swoją sylwetkę. Wygląda już w tej chwili jak model z Calvina Kleina. Mam nadzieję, że, że dalej będzie tak wyglądał po koronawirusie, bo widzę, bo widzę, jak teraz je chipsy. Mam nadzieję, że ty to oglądasz, Dawid, i wiesz, że widzę. <laughs> Ale nie no, bez żartów. No serio, Dawid Kwiatkowski naprawdę zrobił super, super robotę. Quebo zrobił świetną przemianę, bo schudł i nabrał też masy mięśniowej i na, na Taconafide, na tym ich, na tej trasie koncertowej wyglądał sztosowo naprawdę. Więc myślę, że to są takie moje trzy typy na początek, nie? Takie wiesz.
Mhm.
I też pamiętam, że to było naprawdę mnóstwo roboty. To było też rok pracy. Super robotę zrobił.
No właśnie, bo praca z gwiazdami, z osobami publicznymi, takimi, które szczególnie pracują właśnie w tej branży typowo rozrywkowej, artyści, wokaliści, e, nie jest na pewno łatwa z tego powodu, że ich tryb życia raczej nie sprzyja temu, żeby po pierwsze regularnie trenować, a po drugie to, co tak tutaj żartujemy, że teraz Dawid tam, wiesz, chipsy wcina, no to na przykład życie w trasie, jakieś jedzenie gdzieś, wiesz, na stacjach benzynowych hot dogów, y, co się dzieje po prostu bezwiednie, na pewno nie pomaga.
Tak, tak. Tak, tak. Są to utrudnienia. No. Tak, to zawsze wydłuża cel. Zawsze, bo trzeba wiedzieć, że jakby życie tych ludzi, właśnie artystów, bo na razie o tym, na tym się skupiamy, ten tryb życia jest zupełnie inny niż normalnego człowieka, który jest w stanie określić, jak jego dzień będzie wyglądał od ósmej rano do osiemnastej albo tam dwudziestej, tak jak siedzi w pracy. Tam wszystko się zmienia, tam są makijaże, wywiady, stresy, które też powodują mniejsze łaknienie. Powinien ktoś coś zjeść, ale czuje stres przed występem, no to nie zje. No wiadomo, tak? Jakby jest mnóstwo, mnóstwo różnych aspektów, na które ludzie nie zwracają uwagi, tak? Zupełnie nie biorą pod uwagę, że, że takie coś może wystąpić. Więc na pewno ten u osoby takiej, która siedzi powiedzmy w domu, idzie do pracy, wraca z pracy, wraca do domu, taki cel osiągnąć jest o wiele łatwiej i szybciej, na pewno. Więc u artystów taki program treningowy, dietetyczny należy troszeczkę rozciągnąć w czasie. Zawsze jest możliwe, tak? I fajne też jest to, że ci ludzie są przyzwyczajeni do tego, że muszą dać siebie sto procent. Ta motywacja tych osób jest dla mnie przyjemnością i trening z nimi, bo oni naprawdę się starają. To jest, nie, nie ma nic lepszego.
Jeszcze a propos tego trzymania diety, to bardzo mi się podoba, jak y, oni zdają sobie sprawę ze swoich grzechów i jak zostaną przyłapani albo sami to opublikują na Instagramie, to Tadeusz zawsze jest oznaczony, jest prośba o wybaczenie <laughs> i, i zrozumienie. Więc jest, jest jakieś takie poczucie dyscypliny nawet w sytuacjach, kiedy może jej chwilowo brakować.
Tak,
<laughs>
tak, tak, to prawda. To, to są takie komiczne sytuacje jeszcze na Instagramie właśnie w dobie social media. Tak, to mnie to tak zawsze bawi, że jestem wściekły, ale z drugiej strony mnie to bawi. <laughs>
Tak. Pamiętam takie ćwiczenia kiedyś... Mm, Nie było wtedy może kwarantanny albo jakaś inna sytuacja, że Honorata nie mogła z tobą ćwiczyć i wrzuciła takie snapy, gdzie robiąc jakieś pompki, brzuszki, je po prostu słodycze, <laughs> kanapki.
Tak, je. Oni uwielbiają mnie wkurzać, po prostu to jest ich, oni to uwielbiają robić, jak są wakacje, urlopy i tak dalej, szczególnie wiesz, gdy siłownia jest zamknięta czy coś, jak są jakieś święta, to uwielbiają to robić po prostu, uwielbiają mnie wkurzać właśnie w ten sposób, ale no jest to słodkie i zabawne, także <laughs>
Trollować. <laughs>
trollować właśnie, tak.
Słuchaj, ja też bardzo lubię twój Instagram, nie tylko dlatego, że można tam sobie, wiesz, podejrzeć jakieś ćwiczenia, ale tak jak dla osoby, która pracuje w showbiznesie, interesuje się nim, to jest to fajny podgląd na to właśnie znane osoby z takiej trochę innej strony, bo one gdzieś tam na swoich social mediach często prezentują taki, wiesz, wizerunek bardziej przemyślany, zastanawiają się nad tym, co dodają, a tutaj jesteśmy u ciebie w stanie je tak zobaczyć, wiesz, przyłapane, nie? Jak tam właśnie Quebo po prostu leci na, na bieżni po prostu przez cały tydzień <laughs> non stop, albo, nie wiem, Little Monster tam, wiesz, ciśnie te brzuszki.
Tak.
I nie wiem, czy też dostajesz takie sygnały od ich fanów, którzy gdzieś y, przychodzą na twój profil, że, że właśnie to jest taki fajny content i coś zupełnie innego, co mogą zobaczyć na co dzień u nich.
Tak, to wiesz co, przede wszystkim dostaję takie fajne, miłe wiadomości od wielu lat już tak naprawdę od fanów tych osób, że to ich bardzo motywuje. Motywuje ich też do zmiany i, i wielokrotnie są to takie długie, bardzo fajne wiadomości, że, że załóżmy to, że widzieli na przykład. Dam taki przykład, jeden z wielu. Była fanka Dawida Kwiatkowskiego, która walczyła z otyłością i nie była w stanie się zmotywować do zmiany. I wysłała mi taki, pamiętam, długą wiadomość, że mi dziękuję i Dawidowi dziękuję właśnie, że, że widząc, jak jej idol trenuje na siłowni i jaką on przemianę u siebie zaprezentował, to ją to tak zmotywowało, że pierwszy raz y, zmieniła swoją sylwetkę i jest już zdrowa, tak? Miała otył, było, była otyłą dziewczynką, a teraz wygląda świetnie, no więc to też jest takie fajne, że to nie jest tylko dla mnie promocja, to nie jest tylko prowadzenie jakoś tam Instagrama i tak dalej, tylko to jest też faktyczna pomoc ludziom, nie? Pod kątem też tego, że pokazuję ćwiczenia, które mogą inni sobie wykonać, i pod kątem też przede wszystkim tego, że dostaję takie miłe wiadomości, nie? Że, że ktoś się zmotywował i, i jest zdrowy po prostu, więc nie ma nic fajniejszego tak naprawdę w tym wszystkim. To jest super.
No ale ty też się musiałeś sam kiedyś zmotywować, bo to nie jest tak, że wiesz, urodziłeś się po prostu wyrzeźbiony i od razu zostałeś trenerem personalnym, tylko ta droga była bardzo długa.
No nie, nie.
I co u ciebie było takim impulsem, żeby, żeby zacząć i iść w to tak już, wiesz, na poważnie?
Wkurzało mnie to, że będąc otyłym dzieciakiem miałem mnóstwo ograniczeń.
Yy, grałem, grałem do dzisiaj na, na wiolonczeli yy, i miałem swoje występy, koncerty i tak mi było strasznie wstyd się ukłonić. I to było takie dziwne, że jak grałem, to spoko, nie stresowałem się, lubiłem to dla, dla, dla publiczności i to było super, ale jak już miałem się ukłonić, to mi tak było wstyd, bo ten brzuch mi tak odstawał, wiesz, i to było takie, taki spadek własnego poczucia wartości, taki dodatkowy niepotrzebny stres, między innymi to, nie? Druga sprawa, no też pochodzę z Kołobrzegu, czyli z, z nadmorza i też kocham morze, kocham wolność i plażę, yy, uwielbiam kąpać się w morzu i zawsze było mi tak wstyd się rozebrać przy ludziach i to też było takie smutne, że czekałem, aż wszyscy pójdą, no i wchodzę, nie? I to takie ciągłe ograniczenia, które mnie tak dołowały. Poza tym, wiesz, dzieciaki w szkole są straszne, chyba nie muszę nic tłumaczyć, wiadomo, o co chodzi. I stwierdziłem, że pora po prostu to zmienić. No i szukałem różnych sposobów, różnych porad, różnych trenerów. Nie odpowiadało mi to też podejście ich, bo ja byłem bardzo wrażliwym dzieciakiem, takim właśnie artystą, zamkniętym w sobie, introwertykiem i te takie podejście takich dużych facetów, którzy dawaj, nie pierdziel, zrobisz to, coś tam nie trafiało do mnie. Raczej wolałem taki, potrzebowałem takiej fajnej, inteligentnej, emocjonalnej rozmowy. I szczerze nie mogłem jej nigdzie znaleźć, więc sobie chciałem sam pomóc. Dużo czytałem, robiłem różne szkoleń online, no i tak naprawdę metodą prób i błędów na początku sam się odchudziłem i to trwało jakieś czternaście miesięcy, pamiętam. No i od tamtego czasu wszystko już poszło do góry.
<laughs> No właśnie, bo musimy wspomnieć o tej twojej artystycznej duszy e, muzycznej. Czy to jest kierunek, który też chcesz gdzieś sobie z boku e, pielęgnować, albo może który, wiesz, wyjdzie na front e, niedługo, poza tym, że właśnie e, trenujesz i czy coś, wiesz, usłyszymy od ciebie, no bo tam kiedyś mi coś puszczałeś, to są super rzeczy i kiedy, wiesz, świat to usłyszy, no.
Tak, tak. Wiesz co, ja y, mam to szczęście, że, że moją pracą jest moja pasja. A mam takie dwie pasje, czyli właśnie sport i muzyka. Tylko w tej chwili sport jest tak angażujący czasowo dla mnie, y, że nie jestem w stanie w ten mój czas, bo doba jest za krótka, <laughs> wpleść po prostu jeszcze tę, tą moją drugą pasję, czyli muzykę. Więc w tej chwili, póki jestem jeszcze młody i względnie młody, powiedzmy, <laughs>
Błagam cię. <laughs> Po prostu.
i potrzebna jest ta energia taka, wiesz, taka żwawa, taka żwawa młodego człowieka. Chcę wykorzystać ten czas, tą moją młodość, powiedzmy, na rozwinięcie tej pierwszej pasji, która, którą mogę tak naprawdę rozwinąć tylko teraz.
A na muzykę jeszcze przyjdzie czas, brzydko mówiąc, trochę to odsunąłem na bok, no z tego względu, że tak jak powiedziałem wcześniej, doba jest za krótka. I do muzyki bardzo chcę wrócić i na pewno kiedyś wrócę. I powiem szczerze, że co jakiś czas sobie, jak mam wolną sobotę, wolną niedzielę, coś sobie komponuję.
No dobrze, Tadeusz, to słuchaj, na koniec, co mógłbyś poradzić ludziom, którzy są uwięzieni teraz w domu, a chcieliby jednak trochę się poruszać i coś ze sobą zrobić, no bo wiesz, te zapasy makaronu jednak wszystkim nam pójdą wiadomo gdzie.
Tak. Co mógłbym poradzić? Wszystkim ludziom, którzy czują taką sytuację, że są w takiej sytuacji, że nie chce im się ruszać, wiedzą, wiedzą, że muszą, <laughs> ale im się strasznie nie chce.
To...
Trochę mówię też do ciebie, kochany. <laughs>
No ja wiem, pokazujesz palcem, więc jakby ja wiem, kto jest odbiorcą tej wypowiedzi.
Tak, tak. Zacząć od najprostszych rzeczy, bo naprawdę motywującym jest fakt, że masz jakiś plan treningowy, może być naprawdę najprostszy, ale ta świadomość, że zrealizowałeś go od początku do końca, że już zrobiłeś go w poniedziałek, w środę i w piątek. Ustalasz sobie w głowie ramy i robisz je. Czyli uczysz siebie tak naprawdę takiej dyscypliny. I naprawdę uwierz mi, że to jest bardzo motywujące i to ci polecam. Czyli zacząć od najprostszych rzeczy i wam wszystkim oczywiście, zacząć od najprostszych rzeczy i starać się ten plan realizować i krok po kroku dążyć do celu. Nie ma nic gorszego w aktywności fizycznej, w tym sporcie, w fitness lifestyle'u całą szeroko pojętym, jak rzucać się na treningi, które są dla zaawansowanych od razu i jak szybko spalić tłuszcz i tak dalej. Te wszystkie takie filmiki, one są w porządku, ale trzeba przejść przez pewien etap. Jak to zwykle w życiu bywa, trzeba być cierpliwym.
To jest najgorsza cecha, której ja nie posiadam, ale słuchaj, postaram się. <laughs> Dobrze, to jeszcze tylko na koniec jedno pytanie, które zadaję wszystkim swoim gościom, też jako taką poradę trochę, ale bardziej rozrywkową niż sport.
Tak, powolutku.
Co oglądasz teraz na Netflixie, co możesz polecić, albo w ogóle wiesz, czym zajmujesz sobie czas tak rozrywkowo? Widzę, że tam ostro ciśniesz na Playaku.
Tak, cały czas gram Star Wars, to prawda. W końcu mam czas! <laughs>
Bardzo ci zazdroszczę tego, bo ja niestety nigdy nie pomyślałem o tym, że konsola może mi się przydać, bo też nigdy nie miałem czasu za bardzo.
Jest super. Ja też, uwierz mi, ja też nie wiedziałem.
A teraz by się przydała.
Ratuję życie. Najgorsze jest to, że mam wrażenie i moi, moi znajomi też, że już wszystko obejrzałem i nie mam już nic.
Tak, ale to jest prawda.
<laughs> Najgorzej, dlatego szczerze, jeżeli wy coś wiecie, to dajcie Grabariemu znać w komentarzach. <laughs>
Tak, może my się jakoś zainspirujemy. <laughs> No dobrze, Tadeusz, to dziękuję ci.
Tak.
Obiecuję, że mamy piątek, że zrobię w weekend ćwiczenia z tobą, z twojego YouTube'a.
Dzięki. Dobrze, dobrze. W niedzielę wypuszczam odcinek, że gdzie będziesz mógł ze mną poćwiczyć, bo dużo osób mnie pytało o to, czy zrobię taki odcinek, żeby można było ze mną poćwiczyć i specjalnie taki skład zrobiłem i ty wbijaj w niedzielę wieczorem.
Nagram dowody. Dobrze, dobrze. Mam nadzieję, że też część osób, które to oglądają, wbiją i zrobimy sobie taki mały trening <laughs> niedzielny.
Bo już po prostu jak ja cię widzę, to tak wiesz, mi jest wstyd, nie? No bo tak ci obiecuję już od lat. <laughs> Teraz tak jest mi trochę łatwiej tę barierę pokonać, no bo przez internet, ale i tak, wiesz.
Zawsze jest jakiś tam stresik.
<laughs> Jest.
Wiadomo.
No dobrze, to dziękuję ci bardzo i mam nadzieję, że widzimy się niedługo już tak, wiesz, face to face.
Dzięki.
Życzę ci powodzenia z tym kanałem, czekam na te profesjonalne produkcje, bo z tego, co tam widziałem w tej krótkiej zajawce, to rzeczywiście wygląda to tak bardzo, bardzo pro i światowo i więcej wolności, o której teraz wszyscy marzymy.
No, naprawdę. Dziękuję. Dziękuję. No, to prawda, to prawda.
No to dzięki wielkie.
Życzmy sobie wszyscy tego, dokładnie.
Do zobaczenia. Pa!
Pa, pa, cześć.
Jest jak mnie Tadeusz zshamingował po prostu, że nie trenuję, ale to prawda, znamy się już tyle lat, ja mu obiecuję od zawsze, że w końcu zacznę to robić, ale no bywa różnie, nie? Z tą siłownią u mnie. Tak czasami mi się chce, czasami nie chce. Ostatnio mam taki raczej dłuższy okres niesiłowniowy, ale jak już obiecałem, to naprawdę w niedzielę tam przysiądę przed komputerem i poćwiczymy sobie z Tadeuszem. Słuchajcie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Taka trochę mała odmiana od tego, co do tej pory Wam tutaj serwowałem. Jeżeli ktoś z Was na tyle się zainteresował Tadeuszem, to go obserwujcie na Instagramie, na YouTubie, bo to jest super człowiek, mega pozytywny, dużo śmiesznego kontentu, nie tylko sportowego, jest na jego social mediach, więc myślę, że warto sobie czasami rzucić okiem i kto wie, może ktoś właśnie pod wpływem tego, co on tam pokazuje, zdecyduje się trochę poćwiczyć, no bo sport to zdrowie, wszyscy o tym wiemy. Szczególnie powinniśmy wiedzieć teraz o tym w tym czasie, kiedy ja na przykład jem cały czas. To jest po prostu tak naprawdę spanie i wywiady, to jest przerwa między jedzeniem non-stop u mnie w tym momencie. Podejrzewam, że u wielu osób wygląda to bardzo podobnie. Dziękuję Wam za to, że byliście dzisiaj z nami i wyczekujcie kolejnych odcinków, bo one powstają. Kwarantanna trwa, nie wiadomo kiedy się skończy. Ja nie przestaję robić wywiadów, więc mam nadzieję, że będę wciąż Wam umilał ten trudny, dziwaczny czas. Do zobaczenia.